Witam Was powtórnie dzisiaj. Coaching od kuchni, magia życia. Bo zobaczcie, to wszystko, czyli wpływ naszych myśli na nasze życie. Może tak wezmę. To, co przekłada się co wewnątrz, to i na zewnątrz. To, że wszystko zaczyna się w nas. Tylko czy jesteśmy sobą? Bo to życie i cały ten rozwój osobisty to jest takie zdzieranie tego, co nie nasze. To jest droga do siebie. Wracamy do siebie, do tej osoby, z którą czujemy się dobrze, do tej osoby, która realizuje to, co chce. Wracamy do siebie i to jest właśnie ten rozwój, to jest droga. Co jest ważne? Ważne jest, żeby robić to wszystko z lekkością. Jeżeli chcesz coś zamanifestować, jeżeli chcesz zmienić siebie, swoje samopoczucie, być dla siebie osobą, która jest wystarczająco dobra na to, żeby mieć to, co chce. I tu się zaczyna cała nasza podróż ku zrzucaniu tego, co nie nasze. Określenie, czego chcemy w życiu. A później jest trochę pracy, trochę starań. Wszystko to musi być robione z lekkością. To nic nie jest wymuszone, nic nie może być wymuszone. Dlatego, że wymuszenie samo z siebie tworzy blokadę. Jeżeli coś bardzo chcesz, to też jest swego rodzaju wymuszeniem, to też jest za dużym naciskiem. Jednocześnie informując wszechświat, że no bardzo chcę, nie mam. Także pamiętajcie, z lekkością. Wszystko krok po kroku, z lekkością tworzymy lepsze życie. Dobranoc.